Dzień dobry, Pokemaniacy.
Cześć. Cześć, witam wszystkich. Yy, długo nas nie było. Ja też może...
Tak, tak, przedświąteczna przerwa, trochę będą roszady teraz do końca roku za dużo się nie będzie pojawiać, bo będą zmiany, ale o tym później kiedyś.
Mhm. Może nagram filmik, może posta wrzucę, może coś na Instagrama, nie wiem, pomyślimy.
Bom stigri bom.
I tak.
Ale dzisiaj taki szybki, przedświąteczny jeszcze opening i mała pogadanka chwilowa, taka przypomnienie.
Mhm. No, w ogóle mamy matę z U P C K, ona jest ładna, ona mi się podoba.
Ca caruś, caruś, czaruś.
Czaruś!
A dzisiaj jako, że czaruś, to łatwo było się domyśleć, że coś do nas przy...
<laughs> Że otwieramy czarusia.
przyleciało, czyli otwieramy czarusia.
No. Tata dostał schizę, nakupował i otwieramy jedną z
Tak, na święta akurat doszło, myśleliśmy, że paczka nam zaginęła, ale jakoś magicznie się pojawiła.
<laughs> dziwnym trafem.
Także będziemy otwierać. Dobra, słuchajcie, teraz przede wszystkim tak. E, Finki dziadka dzisiaj nie ma, ale ja nie o tym. Słuchajcie, przede wszystkim nie krojcie tak jak ja w stronę siebie, bo się poranicie. E, a, a, ale przede wszystkim e, zrzutka.
Ale ja nie od.
Pamiętajcie, drugi dzień świąt mamy live'a, trochę będzie rozdawany różnych fajnych rzeczy. E, na zrzutce jest e, sto pięćdziesiąt jeden, dwa boosterki plus jeden Shiny Treasure X, ten najnowszy japoński secik. Także zapraszamy na zrzutkę, już są trzy osoby.
Mhm.
Bardzo się cieszymy. Pamiętajcie, że wszyscy, którzy na zrzutkę płacą, właśnie tak patrzę, jak ktoś otwiera.
Dasz sobie radę? Tato, to jest... Daj.
Wysuwane?
Tak.
Wszyscy, którzy na zrzutkę wpłacą, pamiętajcie, że biorą udział, biorą udział, o, jakie ładne.
Weź to złap. Eee, wspólna robota. O! No, ja udział.
Biorą udział w losowaniu P S A dziewięć.
Jakiegoś losowego, fajnego.
Kurczę, patrzcie, jaki boksik. To jest w ogóle taki mm, boksik bat, battle deckowy do układania deku sobie.
Cholera wie co. A, coś takiego jak...
Oparty o, o Charizarda i o set Ruler of the Black Flame. Jest tutaj dodatkowo dziesięć boosterków.
Mhm. Skoro oparte o Charizarda, to będzie tu Charizard. Tak? W sensie ja, widzowie, nie wiem, co tu jest w środku.
E, tak, no i, no i właśnie teraz sobie otworzymy. Pudełko jest bardzo fajne.
Ale fajne.
Przy okazji powiem Wam, że, że pudełko będzie służyć nam za pojemnik do kart.
O, Czaruś.
Mamy takie tam pudełeczka. Dobra, najpierw sobie to powyciągamy.
Czaruś, czaruś, czaruś.
Jest nasza Iono.
A to jest deck, jak dobrze rozumiem.
To znaczy z tego się składa deck, nie?
A, a wiesz, że deck ma sześćdziesiąt kart, nie?
Tutaj mamy... No ale tu jest bardzo dużo kart. Jest chyba sto z hakiem.
Mhm.
Tutaj pokazuję, jak chłopczyki małe grają sobie. Tutaj mamy takie rzeczy tam. No tak, taki tu, to jest taki toolbox typowy.
Ale wiesz co, tato? U nas też był taki toolbox, nie?
Patrzcie, tutaj mamy...
Europejski.
Yy, są, ale no te są dużo lepsze, bo tutaj masz, kurcze, konkrety, nie?
Ale one są, no... Bo tam, jak dobrze pamiętam, jest sześć boosterów, jakaś podstawowa talia i chyba dwie, powiedzmy, karty różne.
Dobra, otworzymy to, pokażemy, żeby nie było.
Tam była Dedenne, kiedyś Darkrai chyba był.
Tak, jakieś tam dwie.
A Dedenne bardzo dobra karta podobno.
A tutaj rządzą karty, które cały czas są w rotacji, non stop jeszcze. No macie znacznik Vistara standardowo.
Ale weź pokaż to. Fajne.
Ale patrzcie, przekładeczki.
Cztery różne, żeby było fajnie, nie? Oczywiście są kartonowe.
O, ej, fajnie, ale taki dobry ten karton.
Lakierowane u góry.
Mhm.
Także są fajne. Tu mamy trzecią i czwartą. Ładnie wyglądają.
Patrzcie widzowie, ja tak trochę siły używam i to się nie gnie, więc twarde.
No, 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 fajne. Przekładeczki są fajne.
No bo to Japonia.
Położymy sobie i mamy nasze...
Booster. A nie mogę tego po prostu wysypać? Nie byłoby prościej?
No możesz, to wysyp.
No. O kurde.
No, nie chcą jechać. Dobra, dobra.
O, wszystko.
Wszystko wyszło, tutaj jest...
I co, i ta wkładka jest w środku taka?
Jest, tak, to jest taki tam, wiesz, jest trzy.
A co, deków nie otwieramy?
Yy, otwieramy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć boosterków jest, także jest fajnie, bo już macie dziesięć boosterków.
Ale to pudełko jest serio świetne. Widzicie widzowie, mi się najbardziej pudełko podoba.
To znaczy tutaj są, wiecie, te... Mm,
A może dajmy je gdzieś tak, żeby było... Weź, posuń te boosterki. Tak dajmy, żeby było gdzieś widać je.
no, nie wiesz co, nie będzie miejsca na otwieranie, wiesz?
Ale tak będzie tylko sobie pod kątem.
Dobra, no, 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 tylko czarka żeśmy zasłonili teraz.
O, bardziej...
Dobra, zostaw tak jak jest, no.
No i jest idealnie.
Dobra, otworzymy sobie to.
Mhm. A i tatuś jak zwykle za sterami, bo to...
To są takie typ... To są takie typowe, wiecie, yy, karty utility do zbudowania sobie deku, nie?
Tylko nie umiemy w krzaczkowy.
Krzaczkowy nie umiemy. No tak jak widzicie, tu Heavy Ball, jakiś Rare Candy, mm.
Mhm.
jakiś tam Switch, jakieś bole inne, odkurzacz, to są te, to są w ogóle wszystkie karty, które tu widzicie, one chodzą generalnie cały czas teraz w matchupach.
Ale fajne! Tak?
Tak, tak, to są wszystkie takie karty. No i jest energia.
W sensie wiesz, Switcha i... Switcha i Basil to oczywiste.
Zobacz, jest energia fioletowa i, u, sorry, i żółta.
I żółta.
I tutaj mamy drugą część.
Widzowie, sorry, że się tacie wtrącę, jak yy, spadnie telefon, to się nie obraźcie, bo mamy stojak z ulicy siedmiu książek.
Nagrywamy dzisiaj telefonem, także jakość będzie troszeczkę lepsza.
Mhm.
No i tutaj mamy Iono, Raihana.
A, a co ta Iona robi w ogóle, że ona jest taka super?
Wiesz co, nie wiem, bo ja już dawno nie śledzę kart w rotacji, które grają.
Hmm. Właśnie, wiesz co sobie ten?
I tutaj mamy trenerów, tak jak widzicie, o jest Irida. Tego to nie pamiętam. No mów, Dawid.
Yy, dzisiaj byłem nad tym. Takie robiłem, takie, no chyba tak.
Cheryl, tak?
Przemyślenia takie miałem i doszedłem do wniosku, że chyba pora wrócić do Gwinta. Ale nie na kanał, tylko profilaktycznie sobie grać.
Tak? No można, można.
Ro- rozluźniająco, jakiś durny deck zrobić, którego każdy nie będzie nienawidził i będziemy grali takim deckiem.
Wiesz co, ja to jednak przesunę. No i teraz creme de la creme, patrzcie tutaj.
A tu nie powinno być trzech radiantów, czy tam dwóch?
Nie, tutaj jest Greninja i jest ten Czaruś.
O!
Zobaczcie, jaki to jest Radiant, patrzcie.
Twój ukochany ten.
Zobaczcie, jak macie radiantowa czarka w, w angielskiej wersji, to sobie zobaczcie na różnicę tutaj, nie? Patrzcie, jak to, jak to jest.
Ale fajne.
To jest Magic. Klafi coś o tym wie?
<laughs> P S A, tak?
Bo wylosował nam P S, P S A dziesięć i Marcino coś o tym wie, bo on od nas akurat jednego wyżebrał, że tak powiem brzydko.
Mhm.
Więc też, yy, też na ten temat coś wie. Dobra, weźmiemy sobie koszulkę.
A w ogóle taka ciekawostka, ten, tacie się straszliwie podoba ten Greninja. Ja nie widzę fenomenu tej karty.
Ona jest bardzo ładna. I tu jest właśnie Greninja, nie?
No w sensie, wiesz, ja nie mówię, że ona jest brzydka, ale nie, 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 nie wiem, co ci się aż tak podoba, chociaż ten...
Czekaj, jeszcze top loaderek wezmę.
Ten pattern, no spójrzcie sobie, no. Ten pattern to jest złoto.
No ten pattern to jest petarda. To jest po prostu taka petarda, że to się w głowie nie mieści, nie?
No patrz, o kurde, patrz to. Nawet Greninja się świeci na taki niebieski.
No bo to dlatego, dlatego mówię, ja już pozarażałem dużo osób, słuchajcie.
Bo to Japonia. Mnie też tato zaraża.
E, japońskie karty, jeżeli nie gracie, no bo wiadomo, że chyba, wydaje mi się, że nie można japońskimi u nas w Europie grać na turniejach.
Czemu?
Chyba nie, tak.
A, bo nie każdy zna japoński.
Zobaczcie, jak to wygląda, nie?
No, fajny.
No kosmos, ten czaruś jest...
Ale ten Greninja w sumie jest ładniejszy moim zdaniem.
Tak, Greninja i w ogóle art jest, patrzcie, jaki piękny art jest tego Greninja, jak on sobie siedzi.
Yy, co się stało?
Co się stało? No jest taka jeszcze jedna karta, co?
A on nie powinien mieć holo jakiegoś?
Nie, nie, to jest, to jest zwykła V.
Ale tu...
Zobaczcie, dobra, poczekaj, bo jeszcze tego Greninja tutaj się ekscytujemy Greninją.
Tato, czy ty widziałeś kiedyś kartę V? Jak wygląda?
Zaraz go za zasliwujemy.
Ja ci dam angielską kartę, ale co się stało?
Dawid, ale to jest taka wersja karty. Tutaj nie ma akurat w tym, yy, w tym.
A co to? Ten V ma taki być taki pusty?
On taki jest, bo to jest S S, bo to jest specjalny set. To jest specjalnie zrobione pod to.
A, czyli on nie ma się świecić jak każde zwykłe V.
Nie, tutaj, tutaj dostajesz tylko tego i to zobacz, one mają, bo pamiętasz, że one były tylko w V-Starze, tak?
Bo widzicie, widzowie, nie świeci się w ogóle i tak się zdziwiłem.
On się nie świeci, to jest taki tool, utility karta, zobaczcie, tutaj macie S V F, to jest, to jest specjalny set, który zawiera te karty, bo o Greninja cały czas jest y, grywalną kartą.
Mhm. A, bo oni po prostu wzięli te karty z różnych se...
Tak, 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 tak.
Aha.
No widzisz, ale, ale zobaczcie, no przepiękna karta.
Ale dziwna zagrywka, że nie...
Ja nie mogę po prostu z tego Greninja, on jest cudowny, nie?
No jest super akurat to fakt.
I zobaczcie, no.
No ale to po co w sumie pokazywać?
No pokazuje, że karta, która jest wrzucana do takiego battle, battle decka, czy battle deck boxa, i zobaczcie, ona jest idealna tutaj, jest, ramki ma równe, nie ma żadnych wycięć, żadnych żazów, jak ja to mówię. No i tu macie resztę kart.
Nie, moim zdaniem dziwny patent z tym Lumineonem, ale się nie będę kłócił.
Lumineon też jest grywalny cały czas, on jest bardzo długo już grywalny. Tu macie y, Manaphy jest grywalna, Mew też jest grywalny i to są już ewolucje, nie?
Manfi też. Mew, nie wiem. Hmm? Tak może przeleć szybko, co?
Bibarel, Bidoof, Bibarel, Escape Rope, Perfume, ta kulka to nie pamiętam, no i tu jest reszta energii jeszcze, nie?
Hmm? O kurde, trzy razy.
Które są, tak, są trzy rodzaje energii, także tak wygląda ten deck box.
No dobra, no.
Tu mamy, tu mamy, yy, teraz odpalamy sobie boosterki, otworzymy.
No i... Creme de la creme, tak zwane.
W ogóle fajne jest to, że macie rulera, z którego wam może polecieć czarek. Zaraz zobaczymy,
<laughs> Że poleci czarek. Dasz radę?
czy będzie problem, bo ja mam scharatane palce.
Ale dobra.
Jaki problem. Tylko tato, jak ciągniesz, to uważaj, bo jak się nam spierniczy stojak z siedmiu książek Wiedźmina, to będzie ciężko.
Jedna karta do przekładamy. No wiem, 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 wiem. Dobra.
Eee...
Gruba baba.
Człowiek, ale zaraz za body shaming nas kurde zgłoszą, no.
<laughs> Nic nas nie zgłoszą, chłopie.
Odisz, ale ja się boję o ten kanał.
E, latawiec.
Jaką był Słablu? Już pamiętam, kur...
Słablu. Kurde, to są, to te karty są tak śliskie, z takiego dobrego papieru.
Mówisz?
No.
Team Poli? Taką był? Team Poli Manafo.
I...
To było szybkie, ale mi się nie podoba ta karta.
No, to było... Ale ładna karta. To nie jest hupa?
Nie. Inaczej, ład...
Ale zobaczcie, jak ona wygląda.
Inaczej, te...
Kurde, te X-y japońskie.
Tata.
Czekaj, zakoszulkuję mu.
Te holo jest spoko bardzo, dwupaternowe, ale sam Pokémon <laughs> cholera wie co to jest.
Tu powinniśmy dostać właśnie z, może jednego jeszcze altarta jakiegoś z tego deka.
Tatusiu, będzie Charizard i ty mi...
No, by, powiem ci, żebym, kurczę, bardzo się cieszył, nie?
Byś mi oddał cały ten, <laughs> cały drop.
Mam, mamy troszkę więcej tych boksów, ale myślę, że będziemy je... <clears throat> No nie, wziąłem parę ich, żeby może było na jakieś albo konkursy, albo może ktoś będzie chciał od nas.
Troszkę. Tak samo jak testy.
Zobaczcie. No karta cudo, nie? Pomimo, że nie wiemy, co to jest, mi się wydaje, że hupa, ale pewnie się mylę.
Hmm.
Ale karta, no, nie no, w ogóle powiem wam, co tu dużo gadać, no.
Tata mówi parę, ale taty parę to jest piętnaście albo dwadzieścia.
Nie no, wzięliśmy trzy sztuki. Mamy jeszcze inne rzeczy, ale to pokażemy może na jakiejś tam
Hmm. Ci przytrzymam to, żeby nie spadło.
zajawce pokażemy. Wiesz co, mam problemy z...
Tatuś daj, bo to trzeba... Daj, bo masz palce popękane.
Nie, bo nie chciałbym, kurczę, ja mam... O dobra, poszło.
O, brawo. Tylko uważaj na te książki, błagam cię.
Ja nie ma... Ja mam... Ja mam, powiem wam ten, mam poczaskane palce, trochę mi schną, ale dodatkowo jeszcze te karty są tak jak papier kredowy, one są grubsze
Czym jest papier kredowy?
i bardziej, i one są bardziej śliskie od tych naszych europejskich, nie?
Do dziś mi tego nie wytłumaczyłeś. Hmm? Toxtricity taką był?
Ale ładny, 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 ładny.
Czy Elektrod? Nie pamiętam.
No nie, no to jest Toxic chyba ten mały Bumblebee.
E, Bumblebee. Mm, Larvitar, fajny. Będzie, będzie, par.
Larwitarek. Nie no, teraz chyba nie, co?
I co?
O!
I co?
<laughs> A to nie jest ten tyrek, czy coś?
Ale on jest brzydki.
No on jest brzydki. On jest w ogóle, wiecie co?
Ale on jest brzydki.
To jest, powiem wam, to jest ten drugi rodzaj E X-ów, nie gwiazdkowy, tylko ten taki jakby nakrapiany, taki, on jest dziwny ten E X, nie?
Upośledzony. A daj mi go do rączki.
Weź go, sliwnij.
Bardzo dziwne faktycznie.
On jest taki dziwny, naprawdę on jest dziwny.
Ale on jest brzydką kartą, nie podoba mi się w ogóle.
No, Wiesz,
Wrzucimy wam do paczek, widzowie.
kwestia gustu. No ale nie mów w ten sposób, bo pomyślą, że dajesz im badziewie, nie?
No żartuję, no.
No wiecie, wiecie, arty, oczywiście fleksujemy się naszymi woltami, zapraszamy do zakupów u nas.
Fajna karta, ciekawa, ale mi się nie podoba po prostu. Tato, robisz darmową reklamę firmy.
No to dobrze, no yy, nie firmie, tylko mówię, że my posiadamy jako jedyni w Polsce takie fajne do gradowania, one się bardzo dobrze nadają, takie sliwy. Zobaczcie, jaki to ma klar, jakie to jest czyściutkie.
Nawet to się nie graduje w sliwa.
Nie no, wysyłasz yy, do gradowania w takich sliwach, panie, no.
No chyba, że tak, dobra.
Musisz to wysłać, bo inaczej wiesz.
Bo szkoda karty. Jak się rozchorował.
Także mamy dwa boosterki na dziesięć i mamy dwa dropy. Także jestem na razie, w zasadzie już jestem bardzo zadowolony z tego faktu.
Mhm. Mimo, że dropnął tyrek i jakiś podróbka chrupy.
No, no coś, coś tam podróbka hupy.
Mm, e, jaką był?
No, coś tam, coś tam, coś tam.
Twin Blade, niech będzie. No.
O, to, to, Togepi, lubię tą kartę w ogóle, lubię tego, tego.
Togepi. No, no, ale ładny arcik, te takie róże, czy to tulipany, czy co to jest?
No, no, widziałem takiego gościa na YouTubie kiedyś, który zbiera wszystkie Togepi, wszystkie co wyszły, no.
Te? Timpole i Ninetales.
No i Ninetales, ale Ninetalesik ładny, ładny arcik.
<laughs> To co, przez plecy do śmieci.
Nie, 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 absolutnie.
Ale...
Japońskie karty są bardzo ładne, mi się bardzo podobają.
Ja myślę, ja chyba faktycznie zacznę od nowa grać w Gwinta.
No widzisz.
Zacznę sobie wampiry zbierać od nowa.
Znaczy od nowa nie musisz, no tam.
No ale teraz to ja bym był w której? W piętnastej lidze i miałbym dość...
A to nie ma, to jak zaczniesz od nowa, to i tak będziesz w piętnastej lidze. Ale my tutaj, yy, to będzie na innym odcinku, bo my tu dzisiaj powinniśmy o Pokemonach gadać, a nie Dawid o tym.
Ale jak zacznę od nowa, to będę trafiał na nubów. No sorry, sorry.
Świniaczek, bardzo fajny arcik, zobaczcie.
Ale tylko tak mówię, wiesz, profilaktycznie, nie? Eee, bonsai.
Drzewko bonsai. Mały ten.
Mały Vulpix. Nie, to jest Vulpix, a tamten był Ninetales.
I, a co to jest za box?
Wilk.
To jest ten wilczek. Ale zobacz, jaką pozycję, przyjmuje pozycję do skoku, widzisz?
Ten, ta ewolucja Rockruffa chyba.
Ręką się podpiera, tą nogą.
Na moje to raczej klęczy, ale okej.
No, no nie do końca, zobacz. Bo jedną ma na kolanie, widzisz? Jakby szykował się do skoku. No fajny arcik.
Hmm.
Powiem ci, że jakoś nie pamiętam tego artu, żebym go widział wcześniej.
Wiecie widzowie, też to jest tak, że tata poza kamerami dużo ogląda sobie Pokemonów, ja praktycznie nic.
No powiem wam, że bardzo fajne, fajne jest to w tym pudełeczku.
Więc ja nie kojarzę.
O, ale zobacz, yy, pamiętasz ten art z, ze starego G G Enda?
Twój ukochany Pokemon.
Z Sun and Moona?
Nie pamiętam.
Tylko że on tam był w, w tym, w, w holo, bo to był rar.
Mhm.
No.
Ja nie pamiętam. Szczerze.
Nie pamiętasz. Kiedyś pokażemy na odcinku.
O, Borsuk.
Borsuk.
Borsuk. Yy.
To jest ten lodowy coś tam, coś tam. Ten taki dziwak.
Lodowy cesarz. O, ale fajny arcik.
O, dobrze wróży. Bardzo ładny, patrzcie.
I, i to wypadnie, to wypadnie. I dupa.
I Nic. No ale mamy już dwa dropy na dziesięć, liczymy. Kurczę, powiem ci, żebym się ucieszył, jakbyśmy jakiegoś altarta dostali, wiesz? Bardzo bym się ucieszył. Powinien, teoretycznie powinien dropnąć, bo tutaj oczywiście widziałem na odcinkach, że nawet i Czaruś potrafi dropnąć ludziom, nie?
Wiesz. Tak? No ale ty to na odcinku... Serio?
No.
Ale ty to na odcinkach zawsze widziałeś tam, pamiętasz, że dropi Master Ball, a na mnie dropnął Master Ball.
O zobacz, Togepi. No właśnie, to, no pamiętam, pamiętam, no.
Tam. Pamiętasz ten set? Yy, Wooper?
Wooper. O, to jest ten silnik.
To jest ten silnik, no. I patrz to.
Silnik. O, coś jest, X-ik. O, Pidgeotto latający, ale ładny.
Ja, Pidgeot.
No kurde, te japońskie karty są.
Może nieładny, ale jaskrawy, to mi się podoba.
One są kolorowe, no są wyborne te karty. Dobra, zesliwujemy.
Tata jak zwykle się zachwyca tymi Japońcami.
No zachwycam się, bo widzisz, ja na przykład y, nie oglądałem Pokemonów i myślę, że nie za bardzo będę. Ja nie znam tej historii. Mi się podobają y, nie tylko już y, teraz, ale wcześniej, jak w karcianki grałem, to mi się podobają właśnie arty na kartach, nie?
Mm.
Wyjątkiem jest Magic, bo tam arty są albo ok, albo w ogóle beznadziejne.
Mecz, mecz, albo kijowe. Jeden Magic był fajny. Ten taki Magic i to był alternat, to był tag team. Pamiętasz? Magic z tym takim drugim ziutkiem.
A, ja mówię o Magicu the Gatheringu, a ty mówisz o czym innym.
Aha, no ja mówię o Magicach.
Dobra, no ale mamy to.
Mieliśmy gadać o Pokemonach.
No, mieliśmy gadać. Ja mówiłem tylko tak, wiecie, ale generalnie lubię, yy, lubię arty na kartach, nie?
Ja mówię wcześniej o Gwincie, ten o Magicu teraz.
Mi się na przykład, tutaj mi się bardzo podobają te arty niektóre, nie?
Wiesz co, ze wszystkich karcianek, jakie znam, to arty ładniejsze chyba ma tylko i wyłącznie Gwint.
No ale to wiesz, to mówisz o wersji cyfrowej, to mówisz o wersji cyfrowej i mówisz o, wiesz, o zupełnie innej klasie, bo tam są karty premium, animowane.
To jest zupełnie inna gra, to wiadomo. No bo, no tak, ta, a pierwotny Gwint to był co innego zupełnie, to pierwotny Gwint.
Ale też był fajny, nie? O, mały ten.
Może nie był ładny, ale był pierwotny Gwint taki, no.
Larvitar, tak?
Pierwotny Gwint będzie coś też.
Znowu mamy ziutka. O kurde, ale nam daje.
O!
I to nie jest głupie, ale to jest znowu, ale zobacz, znowu to jest ta karta, która jest taka nakrapiano-rejowa, nie?
Ej, to nie jest złe. To jest pszczoła.
W poziomych, poziomych rejach.
No i patrz to, to jest takie, to jest tylko takie lekko brokatowe, a to całe się świeci.
No, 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 no. Fajne, fajne, fajne.
To jakby to była taka ramka metalowa i on z tego wychodził. Stare E X-y były spoko.
W ogóle, no, mi się te stare też bardzo podobają. E X-y, Tag Teamy, G X-y.
Ja wam powiem może widzowie historię bardzo krótką. Kiedyś miałem podróbki kart Pokémon, nie wiedziałem nawet, że są, to są podróbki, nie? Potem pomyślałem, że to podróbki, poprzecinałem je na pół i wyrzuciłem. I tam był ten taki czarek. Yy, może teraz się wyświetli zdjęcie, jak nie zapomnę tacie powiedzieć, który to. Tam był taki czarek, tylko że podróbka i jak ja zobaczyłem, że on chyba kosztuje sześćset czy ile dolców aktualnie i ja się tak przeraziłem, że to był oryginał, ale ostatecznie chyba, chyba nie. Bo jak tak, to będę zły.
Chyba nie. No lepiej, żeby nie. To już lepiej do tego, powiem ci, Dawid, nie wracać, wiesz, bo to, kurczę...
Mm. Ale on, o, ten tył to były takie niebieskie tło i tam były Pokemony w środku, to raczej nie.
No kum, kum.
Lepiej do tego nie wracać, bo się potem niepotrzebnie człowiek denerwuje, że może coś wartościowego, kurczę, roz, rozwalił, nie?
No dobra, to widzowie nie pokażę, co to było. W sumie faktycznie nie sprawdzać lepiej. Eee, Zigzagoon. Czy Obstagoon? Obstagoon to był ten większy.
Jeden, pie, jeden pieso, szczuro, kreto, nie wiadomo co to, dobra.
Shop.
No ten akurat arcik mi się nie pamięta.
Intej, tak? To był Inkej? In, Intej? Inka?
O, to Gepi,
Toge... Togetic? Nie wiem.
to G coś tam.
I nic.
I czapka.
I czapka.
Czapka zawiadowcy pociągów. Zostały nam dwa boosterki, ale jak na tą już...
A będę mógł otworzyć ostatniego?
Też mógł. Jak na tą chwilę to powiem wam, że rewelacyjny dropik.
No.
Wprawdzie nie mamy altarta, no szkoda, ale jeszcze wszystko przed nami.
Tato! Nie mów hop, zanim nie zrobisz siup, czy jakoś tak to było.
No hop siup, tutaj pies z nagrobkiem na łbie.
A tak... A ja myślę, że to jest jakiś paw.
To jest paw? Nie, to jest pies.
Yy, Robocop.
To jest nasz mech. A te dwa, dwa groszki wkurzone.
Yy... <laughs> Bonsai.
Tutaj to bonsai drzewko. Jo! <laughs> Altarcik.
Ale ładny, ty!
Mówiłem wam, że będzie. Oni chyba wrzucają altarta zawsze jednego do takiego boksa.
Hondum, tak? Hondor, sorry.
No, to są te małe pieski.
Ej, ale piękny, podoba mi się.
Piękna ta karta jest. Dobra, wiesz co? Trzeba otworzyć nowego tego.
Tak.
No, z boczku albo nożykiem masz. Nożyk.
Jaki nożyk, tato, siłowo.
Poszło? Poszło, poszło. No, ale nie, nie, nie poharataj.
Co? Tato, luz.
Bo to jest, wiesz, ostry nóż.
Najwyżej będziesz kupował no...
Daj, ja może otworzę. Daj, Dawid.
Cicho, ja się znam.
Daj, Dawid, proszę cię.
Tato, tato. Nie wjeżdżaj mi tym rękami, bo cię utnę.
No bo zaraz to... Dobra, dobra, już, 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 poszło.
Kurde, kto jak nie ja. dwadzieścia minut siłowania przez toploaderami.
Bo nam się akurat skończyła paczka z toploaderami. Teraz otwieramy następną. Przypominamy. Znowu flex, flex, flex. Już nie będę wymieniał nazwy firmy. Takie paczuchy, pięćdziesiąt y, sztuk. Tu jest bardzo fajny temat. Daj jedną. Dziękuję.
Proszę, ale ładny ten. Faktycznie. A ty też jakiś zarysowany ci dam.
No one są... Nie, to ci się tylko wydaje. One są naprawdę, Klar mają wspaniałe te, te toploadery.
<laughs> Wydaje ci się.
No i wszyscy poketuberzy ich używają, zagraniczni oczywiście. No o Polakach to nie, wi nie widziałem, ale nie widziałem ich nigdzie w Polsce.
No my jesteśmy jedyni.
Nawet rozmawiałem z firmami, żeby może ściągnęły prosto od producenta, to jakoś się nikt nie kwapi, więc żeśmy ściągnęli sami. Ale Dawid, będzie strasznie długi odcinek, ale no podobają mi się te karty, patrzcie, no pie piękne są.
O kurde, dwadzieścia jeden minut. Dobra, i ostatnia paczuszka.
Dobra, ostatnia jest dla ciebie, proszę bardzo.
Yy, te sobie zabierz. Ja może tak, żeby nie było, że ja coś sfinguję.
Daj. Nie no.
Chociaż wiecie, widzowie, jestem uczciwy, nie?
Takich rzeczy nie da się sfingować.
<laughs> Jak złapiecie złodzieja za rękę, to powie, że to nie jego ręka.
Ale kurczę, no powiem ci, że jestem zaskoczony.
Dobra.
Dropik, pomóc ci?
Tak, bo jestem upośledzony. Mnie bolą palce.
Nie, bo po prostu...
Byłem u lekarza z palcami, mnie bolą, przepraszam, widzowie. <laughs> I tata jak do takiego tego, jak do tempaka. Pomóc ci?
Uważaj, bo to...
Jeden od góry, tak?
Dobra, ja zabiorę. Ta, jedną na dół przykładasz. No i teraz.
Dobra. I tak, o, postaram się tak. Ale fajny niedźwiedź.
Trochę niżej. Niedźwiedź. Z glutem.
Polałem. Dokładnie.
<laughs> Niedźwiedź glutowy. O, Eevee.
I ale zarąbista.
Eevee nasza ulubiona, no.
Amazing. Ale się dziwnie tak robi. Pirania, to jest Karwania?
Kar- Karwania chyba, no. To nie wiem co.
Eee, Kosmodron. I uwaga, dam, dararam, dam. Dam, dararam, dam, dam!
O, i holo nam wypadło zwykłe.
Już, już myślałem, że cię przebiję w dropa.
No zapomniałem, że tutaj są w ogóle holo karty, nie?
Mm.
Ale zobaczcie, to nie jest jakaś tam petarda holo, bo widzieliśmy dużo, ale nie, chodzi, chodzi mi tak, ale widzisz, widzieliśmy dużo lepsze karty holo, nie?
Eee, X Caesar. Mi się podoba, bo patrz, jaskrawe jest takie.
Wersje japońskie, ale patrzcie, <laughs> ale w porównaniu do europejskiej to wam gwarantuję, że jest ze trzy razy lepsza przynajmniej, nie?
Mm. Ale nie jest złe. <laughs> Nie ma w ogóle porównania.
A co to za zwierz, to nie wiem nawet.
I X Caesar.
Patrzcie na wycięcia, nie?
Czy jakoś tak.
Zobaczcie. To są wycięcia kart japońskich.
Mm.
Porównajcie sobie do europejskich. Patrzcie, tu jest wszystko równiutko zrobione. Nie ma żadnego whiteningu.
No powiedzmy, że równiutko.
Nie, no zobacz, nie ma żadnego whiteningu na karcie w ogóle.
Mm.
Ramka jest równiutka. Dlatego warto zbierać na przykład karty japońskie, bo po pierwsze są ładniejsze na pewno.
Po drugie mogą być droższe, ale to tylko większość przypadków.
Po drugie one są później, w, w, po iluś tam latach powiedzmy, adekwatnie do tych setów angielskich są droższe, dlatego że
Wiadomo, nie zawsze, bo chociażby ten Charizard chociażby z base setu jest droższy angielski chyba.
no prawie zawsze, Dawid. Bo widzisz, bo Japończycy na przykład z tym base setem oni trochę inaczej do tego podchodzą.
Ta, ale to...
Tam można te tanio karty kupić dosyć, nie?
Na to zależy od podejścia jakby, nie?
W każdym razie chodzi o to, że Japończycy nie robią y, takiej masy dodruków jak Europa, nie?
Mhm.
Czy Ameryka.
No i przede wszystkim przykładają się do jakości tych kart.
Także, czyli zobaczcie, z takiego boksika, tak jak tutaj, taki boksik, taki battle box, czy jak to się nazywa, z kartami, dostajecie masę takich bulkowych kart, dostajecie gwarantowanego Charizarda Radiantowego,
Ej, ale zarąbisty drop są. To zabiorę, żeby nie było, że... Mhm. Gwarantowanego Greninja radiantowego.
dostaniecie pięknego, jeszcze ładniejszego Greninja.
Czekaj, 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 czekaj.
To?
Weź tak zrób, żebym mógł manipulować twoją ręką. Czemu on tu ma takie piętno całe? Tu? Czy to jest odcisk palca?
Nie, nic nie ma. No odcisk mojego palca może to jest, no nie, niestety.
A, no dobra. Już tak mam schizę, co się dzieje?
E, I teraz, teraz dropy.
Dostaliśmy coś.
Powiedzmy, że to jest jakiś Pokémon typu Hupa albo coś w tym, czyli tak, jeden dropik.
To nie jest hupa. Nie widzisz, że to jest jakiś turbo czołg?
Czekaj, bo ja teraz mi się to tak ślizga, że nie wiem, czy pojedynczo biorę. Drugi dropik.
Najbrzydszy z tego wszystkiego.
No.
Pidgeot fajny.
Trzeci E X-ik.
Czwarty E X-ik.
Czwarty E X-ik.
Piąty alternat.
Alternacik, czyli jeden, tak jak żeśmy mówili, bardzo ładne są pieski.
Ale on jest super. I holo, czyli sześć dropów na dziesięć paczek.
Sześć dropów na dziesięć paczek.
Super.
Powiedzcie mi, gdzie tak daje, kurczę, oprócz tych zepsutów, zepsutych yy, dodruków z Crown Zenita europejskiego, co tak, co tak oddaje?
Poważonych paczek. <laughs> Poważone paczki.
Co tak oddaje, powiedzcie. No i to, i to no powiemy wam, że to jest kwota około dwieście pięćdziesiąt złotych na polskie, nie? To znaczy, to znaczy mówię już na gotowo do ściągnięcia, za to, za, za to, nie?
Za booster box.
Za to, za to.
No.
To takie pudełko całe, to jest około dwieście pięćdziesiąt złotych. No i teraz, kurczę, macie dwie fajne karty, ładne radianty. Naprawdę, to są najładniejsze chyba radianty, jakie mogą być. I jeszcze ładne są z Pokémon Go. Ten cały komplet. Venusaura to też sobie kiedyś ściągniemy, bo naprawdę piękne są.
One były też spoko.
Ten czarek Venusaur, no komplet angielski był, no wiadomo, nie?
My mieliśmy komplet, ale angielski to był słaby. A mi się szczerze chyba Blastoise tam najbardziej podobał.
I Blastoise też jest ładny, no on jest żółto-niebieski, taki kontrastowy, też fajny, nie?
Hmm.
Mi chyba Veno z tamtego seta, z Pokémon Go.
Veno?
Veno taki zielony, ale taki, tak, ale taki naprawdę, taki kurczę wyrazisty był, bardzo fajny.
A on był, a on był taki wkurzony. Hardkorowy koks.
No i ten czarek też jest ładny, nie? To tu mamy dwa radianty i tutaj mamy X-iki i jeden, jeden alternat poleciał, także bardzo fajnie.
No. cztery X, jeden alternat i holo. Ale te psy są super.
Kurczę, no dropik uważam, że rewelacyjny z takiej, z takiej puszeczki.
No jak na to, że to jest taka popierdółka, powiedzmy sobie szczerze, to...
Popierdółka, plus jeszcze macie bulkowe karty, dzieci mogą się pobawić. Tu macie jedno, tu macie drugie.
A wiadomo, widzowie, co jest największym dropem tego odcinka, największym skarbem.
A, pudełeczko, ale pudełko jest takie grube, to nie jest jakieś badziewie.
Pudełeczko. A mogę zrobić crash test?
Nie, nie możesz.
Mm.
To jest grube pudło i ono jest, patrzcie, naciskam z całej siły, ono jest mega twarde, nie?
O kur, no to mogę zrobić crash test.
I tutaj możecie sobie układać yy, karcioszki, nie?
Tu możecie pociąć spróbować.
Bardzo fajnie. My się żegnamy na dzisiaj. Zapraszamy na zrzutkę, pamiętajcie.
Bo do wygrania będzie P S A dziewięć, jak będzie...
Tak jest.
Tak.
Każdy, kto weźmie udział, będzie brał yy, udział w losowaniu w P S A dziewięć.
Mhm. A przy okazji my mamy farta, wy macie farta.
Wy macie farta, wyciągacie cały czas czarki od nas, tych mystery packów.
Mhm. Jakby ktoś właśnie, jakby ktoś nie wiedział, to ostatnio dropnął Charizard z sto pięćdziesiąt jeden.
sto pięćdziesiąt jeden, ten topowy, altartowy, czyli jakieś sto dwadzieścia dolarów.
Tak na czysto plus minus. I on był ładny bardzo.
Marcino, Marcino do kolekcji. Tak, on miał malutki whitening, ale spoko. To mogła być nawet dziesiątka bez problemu, nie?
Mhm. Więc...
To co? Strasznie długi odcinek dzisiaj, dwadzieścia siedem minut.
Ja pierdykę.
Strasznie długo, no ale mam nadzieję, że dotrwaliście do końca.
Tata dawno nie nagrywał, to dajcie mu się nacieszyć, zrobił dłuższy materiał.
Live w niedzielę, we wtorek, przepraszam, drugi dzień świąt szesnasta. Nie, na, nie zawracamy już głowy, żegnamy się i do zobaczenia.
Mhm. I dziękujemy, no i już teraz w sumie mogę powiedzieć, wesołych świąt, widzowie.
Tak jest, nawzajem.
Mhm. <laughs> Dziękuję.
<laughs> Na razie.
Trzymajcie się i cześć.